Doszło do dramatycznych wydarzeń i nie mają one charakteru przypadkowego. Szpitale, jednostki służby zdrowia nie mogą być przedsiębiorstwami. Pacjenci to nie są liczby, to nie są jakieś abstrakcyjne jednostki, to nie są nadwykonania, niewykonania, to są ludzie. To są ludzie, których trzeba leczyć. Szpital to nie przedsiębiorstwo. Szpital to specyficzna instytucja społeczna, której jedynym celem jest działanie na rzecz pacjenta, na rzecz jego wyleczenia, zgodnie z hipokratesową przysięgą lekarzy. I to, co możemy dzisiaj określić jako testament profesora Rygi, musi być wprowadzane w życie. Musi być wprowadzane w życie i na poziomie zasad, na poziomie tego wszystkiego, co dotyczy etyki lekarzy, ale także na poziomie konkretnym, organizacyjnym. Likwidacja Narodowego Funduszu, sieć szpitali, gabinety lekarskie i stomatologiczne w szkołach. To muszą być przedsięwzięcia, których podjęcie trzeba traktować jako bezwzględny warunek naprawy sytuacji w służbie zdrowia.